Dzień dobry z miejscowości Turda w Rumunii. Wczoraj przyjechałem tutaj <clears throat> do takiego fantastycznego miejsca Casa Sol. Zostałem fajnie przyjęty, tradycyjnie z palinką. Dowiedziałem się, że blisko jest kopalnia soli, słynna kopalnia soli. Chyba pomyliłem drogę. Salina Turda to jest taka kopalnia, trochę jak Wieliczka, to jest chyba jedna z najstarszych kopalni soli w Europie. No i z racji tego, że jest tak blisko, to po prostu pójdę i odwiedzę. Ale właśnie się zreflektowałem, że chyba źle idę. Tak, źle idę. Nie. O, dobrze, zobaczymy to. Pani mi wytłumaczyła drogę, ale może użyjemy Google'a. Kopalnia Salina Turda ma złoża, które rozciągają się na 45 km². Takie podwóreczko. I chyba lekko zabłądziłem, bo miało być tuż, tuż za rogiem. Może pomyliłem jakąś dróżkę. Okazało się, że nie mogę znaleźć tego wejścia. A mapa Google'a pokazuje mi wejście 45 minut na piechotę stąd. Pani mówiła, że to jest 5 minut, więc powinno być gdzieś tutaj. A na razie idę taką typową rumuńską uliczką. A jednak dobrze idę. Znalazłem kopalnię. I wcale to wejście nie jest oznaczone na Google'ach. Na mapach apple'owskich też tego nie widać. Uuu, winogronka rosną, zobaczcie. Piękne winogronka. No, dobre winko.
No. Zobaczcie, to jest korytarz do kopalni. Za mną idzie wycieczka szkolna, więc muszę trochę podgonić, żeby no wiecie, nie będę w tym hałasie siedział. Czyli to był taki mechanizm, który napędzał wózki. No. O, to jest wszystko takie solne. Bardzo ładne w ogóle schody. Mina Rudolf. Okej. Zobaczymy, co jest z drugiej strony. Mina Teresia. Co tam jest?
Teraz zobaczymy. Tereskę zobaczyliśmy, teraz zobaczymy Rudolfa. No, imponujące. Robi wrażenie. Ale powiem szczerze, byłem dogłębnie mokry, idąc tamtymi półeczkami. Koło Miejskie Salina Romania. Tutaj jakby ktoś potrzebował, to oczywiście można sobie zrobić masaż, jak w polskich hipermarketach. No nie powiem, miejsce jest imponujące.
Patrzcie, tam można pływać łódkami. Normalnie. O. Ściągam to, już tu nie można wytrzymać. Spójrzcie na to. O kurde. Jakie tu jest echo. Tam z góry można to zobaczyć. Tu są łódeczki i można sobie popływać normalnie. Jadę do góry windą, bo tych schodków jest naprawdę dużo.
Chyba trafiłem, bo zaczął się zwyczajny ruch. Nagle namnożyło się turystów, więc czas wracać. Znaleźć bankomat i zapłacić za pokój. Potem tylko przepłukać motocykl, nasmarować łańcuch i w drogę. Ten korytarz, którym dochodzi się od wejścia z zewnątrz do samej kopalni głównej, ma 680 metrów.